No, ekran ładowania.
O!
Przynajmniej się nie cofa.
O kurde.
O, generator. O, cicho, mam skrzyneczkę. O, i znowu ta sama mapa.
Ja
Tak. Piwnica w szałasie.
ratuję dziura, ja.
O, co za hultaj mi skrzynkę zabrał.
Co tam jest?
O lol, to są trzy szafki.
Zaraz przeszukam i zobaczę, co jest w środku, ci powiem.
Jaki killerino?
Czerwony klucz. Czerwony klucz chcesz?
Chyba Doktor? Nie, no jak masz, to sobie zachowaj, najwyżej uciekniemy. Bo przecież klucz wcale nie jest topski.
Mam wyjebane. Weź sobie ten czerwony klucz, jak chcesz.
Nie, no trzymaj go.
Mam skrzynkę obecnie.
Oj.
Ale jak skończę gena,
Ja właśnie kończę.
to wezmę ten klucz. I on służy do otwierania włazu?
Idę ściągać. Tak, on służy do otwierania
Idź.
Killer idzie w kierunku twoim właśnie.
włazu. Wiem. Chyba mnie będzie gonił.
No nie, naprawdę?
No.
Wziąłem na laka szara apteczka. Gdzie ja jestem?
I może porozmawiać killer, jo?
Nie pasuje? Może być.
Ona ma barą.
Marek 9, 8, 800.
No to pewnie jakiś gówniak.
Goni mnie.
No 22 z tego, co czytam w dacie, się domyślam.
To gówniak.
Bywali gorsi.
No.
Którzy mają wiek, a nie mają rozumu.
A tamten frajer, co z nami grał w to. W World War Z.
Żuber.
No.
Żuber, ja Żuber, kojarzę Żuber. Ktoś ostatnio nie gra w World War Z.
No, no, no. Idę do szałasu.
Przypadek.
A mi gen wybuchł.
On jest zajęty.
Kręcę kolejnego gena.
No, spierdalaj stąd lepiej.
Nowe DLC do World War Z jest, wiesz, myszon?
O, poczekaj, bo...
Już on nie gra.
Oj, dojedzie mnie.
Biegnij.
O, dude.
Dalej cię goni.
Tak!
O, ma overcharge.
<laughs> Nie interesuje mnie to w tym momencie. Dude taką dobrą paletę zmarnował.
To nic. O, ma fake palety.
To teraz potrzebuję Shadow, żeby mieć fake palety.
Nie.
O, druga fake paleta już.
O! Dude! Oj, nareszcie. No ile można?
A ty Large Megą latasz?
No, jak jakoś wyszło.
O, tu jest generator. Tak mi się wydawało bynajmniej. A nie, nie jest. Idę cię sfarmić z Baroudem.
You see nothing.
Dobrze. Uważaj. No właśnie. Na to.
O nie, on nas wykrył. Niedobry panie killerze.
No dude.
A użyłem Dead Harda i nie zadziałało.
Przypomnij mi, kiedy w tej grze działał Dead Hard.
Bo ja wiem, jak mogłeś przeskoczyć nad pułapką trapera.
Znaczy to akurat działa dalej, ale...
O, widzę, że Overcharge się inaczej zmienił teraz. W drugim kierunku jeździ strzałka.
A to nie ma nic wspólnego z overcharge'em.
No to jest po prostu ability killera.
Dokręćcie, mam adrenaliny.
Co ty, ja gena nie zacząłem jeszcze w tym meczu kręcić.
Aha, dobra. A nie ja. U góry na pewno jest w budynku.
No właśnie tam idę.
U góry budynku ja skończyłem gena.
Aha, dobra.
A, no to nie.
O, widzę, na dole jest.
Killer, chcesz mnie gonić? Chcesz.
Robię gena w shopie.
Jak chcesz, to chcesz.
O, killer biegnie. O, znowu cię goni.
No, goni mnie. Chyba sobie odpuścił. <laughs>
Goni mnie. Mnie też nie chce gonić. Albo, aha, dobra, nie, on mnie dalej szuka.
Ojojoj. Aha.
O, adrenaliny. Chyba tu idzie.
Chyba tak.
Chyba nie.
No za mną poszedł.
Zjebałeś cały mecz, to co?
<laughs>
O, skrzynia nieotwarta.
Nie wiadomo, czy ma Noeda, nie?
No nie. Szara apteczka, to nie chcę.
Jest w otwartej bramie. Ups!
We got a problem.
Not me.
Zrobiłem, co mogłem.
O, ktoś tu otwiera bramę. O, large.
No, mam wyszukiwarkę totemów.
O, piwnia, tylko czas nam spierdala, nie?
Dobra, ja muszę uciec, bo mnie zaniesie. No Edzik, no cóż, życie. <laughs> Błagam.
Nie.
Dobra, chuj z tym typem, ja uciekam.
Nie znalazłem.
To ja go nie idę ratować.
Ani ja.
Ten co jaki troluch. No zmienię. Tylko na które? To pierwsze czy to drugie?
Co ty zmieniasz?
Nick.
Na jaki?
<laughs> Zaraz zobaczysz.
Natural?
Nie, <laughs> nie.
Albo na Sean weź sobie.
Boldness Max.
Weź bez ten MY, będziesz Seanem wtedy. <laughs>